W Oleśnicy, 30 km od Wrocławia, znajduje się jeden z najprężniej działających oddziałów położniczych w południowej Polsce. Tu swój dzisiejszy dyżur niedługo kończy położna Iza.
Tak wygląda trakt główny. Tutaj mamy dyżurkę pań położnych. I tutaj mamy dwie osobne sale do porodów rodzinnych. Tutaj jest porodówka Lawenda, tutaj jest porodówka Stokrotka. Sprawdzę sobie teraz, czy wszystko tutaj jest, bo za niedługo będziemy przekazywać dyżur. Ja pracuję w Oleśnicy od 1,5 roku, a położną jestem od 19 lat. Kilka dni temu były urodziny mojego zawodu. To jest moje powołanie. Tego chciałam od samego początku. Mimo że jak pierwszy raz zobaczyłam poród jako studentka pierwszego roku położnictwa na jeszcze wtedy Akademii Medycznej we Wrocławiu, to niezbyt dobrze to zniosłam. Zrobiło mi się słabo, popłakałam się i z sali porodowej mnie wyprowadzili, <laughs> ale to było tylko tak incydentalne, a później wszystko zaczęło się układać w jedną całość. No i zaczęła się moja historia.
Po zakończonym dyżurze Izę czeka jeszcze spotkanie z pacjentką, Katią. Katia jest w 38. tygodniu ciąży i zdecydowała się na poród z Izą w roli prywatnej położnej. Jej historia w roli mamy dopiero się rozpocznie.
Mam na imię Katia, pochodzę z Białorusi, mam 29 lat, mieszkam we Wrocławiu już od 5 lat. Mam męża i teraz mamy jeszcze córkę.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam, Kacia.
Bławat Izabela, bardzo mi miło.
Bardzo mi miło również.
Proszę sobie usiąść. Miło mi, że się spotykamy w dniu dzisiejszym. Jak pani samopoczucie?
Tak, mi też bardzo, bardzo dobrze.
Dobrze się pani czuje w tych upałach?
Tak, tak. W ogóle nie przeszkadza.
Dobrze.
<laughs> Absolutnie.
Jakie oczekiwania miałaby pani w stosunku do porodu, albo jakie wyobrażenia, albo jakie ma pani doświadczenia, może zasłyszane od kogoś?
To nasze pierwsze dziecko, bardzo długie, wyczekiwane.
Mhm.
Będziemy rodzić naturalnie, przynajmniej próbować, bo to różnie może tam w trakcie porodu się zdarzyć, ja o tym dobrze wiem. Nasza droga była dosyć ciężka. 3 lata starań o dziecku, robienie różnych badań.
Zaczęło się od tego, że ja nie mogłem mieć dobrych plemników, ponieważ kiedyś miałem wypadek i przez ten wypadek po prostu plemniki same wcześniej umierały przez bakterie. I po prostu najpierw ja musiałem siebie wyleczyć, żebyśmy potem mogli działać już w stronę ciąży, nie?